Wieruszowscy policjanci zostali powiadomieni o zaginięciu osoby. Jest to Henryk Zawieja, osoba o nazwisku Henryk Zawieja. Jest to osoba w wieku pięćdziesięciu ośmiu lat. Policjanci po ustaleniu okoliczności i cech rysopisowych tej osoby zmierzają w tej chwili do, zmierzamy w tej chwili wspólnie z jednostkami Ochotniczej Straży Pożarnej i Powiatowej Straży Pożarnej do ustalenia miejsca pobytu tego, tego zaginionego. Wiadomo, że zaginiony ostatnio, ostatni raz, jak ustaliliśmy, był widziany przez rodzinę trzynastego lutego, to jest w sobotę w godzinach późno wieczornych. W tym momencie koncentrujemy nasi, nasze siły tutaj na przydrożnym do starej ósemki, do obecnie drogi wojewódzkiej czterysta osiemdziesiąt dwa parkingu i będziemy przystępowali do penetracji, przeszukania tutaj terenu podmiejskiego przyległego do miejscowości Klatka przy właśnie tej drodze starej numer osiem. W celu przeszukania tego terenu zobaczymy, jaki będzie efekt. Miejmy nadzieję, że będziemy mogli Państwa poinformować o szczęśliwym finale poszukiwań. Przy tej okazji zwracamy się z apelem do mieszkańców. Jeżeli ktokolwiek posiada jakiekolwiek informacje na temat miejsca pobytu osoby zaginionej, proszony jest o kontakt z Komendą Powiatową Policji w Wieruszowie lub najbliższą jednostką policji.